Sam siebie!
Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża!
Innych wybawiał, siebie nie może wybawić! Jest królem Izraela! Niech się teraz zejdzie z krzyża, a obejrzymy niego! Zaufał Bogu! Niech go teraz wybawi, jeśli go miłuje!
Przecież powiedział, jestem Synem Bożym.
Jesteś królem żydowskim? Wybaw sam siebie!
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Całkiem dobra! Rzućmy losy! Do kogo ma należeć?
Zagrajmy, zagrajmy.
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas!
Ty nawet Boga się nie boisz, choć tę samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przybędziesz do swego królestwa.
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
Niewiasto! Niewiasto! Oto syn twój! Oto matka twoja! Eli! Eli! Lema sabachtani!
On Eliasza woła.
Pragnę!
Masz! Masz i pij do woli!
Poczekaj! Zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go wybawić.
Ojcze! W Twoje ręce oddaję ducha mego. Wykonało się!
Stacja 12. Śmierć Pana Jezusa na krzyżu. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Jeśli myślimy, że odważny człowiek nigdy się nie boi, to jesteśmy w błędzie. On także się boi. Tyle, że nie pozwala swojemu strachowi nad sobą panować. Pan Jezus też bał się śmierci na krzyżu, ale tak nas kochał, że pomimo tego strachu oddał za nas życie. Wielu ludzi wbrew swojemu strachowi naraża własne życie, by ratować innych. Tymi ludźmi są na przykład żołnierze, strażacy, lekarze czy ratownicy. Prośmy Pana Jezusa za wszystkich tych, którzy narażają swoje życie, by ratować je innym. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Któryś za nas cierpiał rany,